No siema widzowie!
No siema, widzowie, tutaj Piggy Squad.
<laughs> Witamy was na kanale Piggy Squad.
Zgadnijcie, widzowie, w co dzisiaj gramy? W bardzo ikoniczną i popularną gierkę Squid Games na Robloxie.
A actually ona się nazywa Shrimp Game, bo nie może się nazywać tak samo.
A, dobra, soki widzowie jednak. <laughs> Odwzorowana jest ta gierka ze Squid Games, którą na pewno doskonale znacie. A jak nie, tak jak ja i pewnie Zuzia, nie wiem, no to tak.
Słuchać mnie? Jezu, musimy uciekać, choć łóżeczko sobie wybierzemy obok siebie.
Dobra, a gdzie jesteś?
Zapraszam.
<laughs> No nie wiem, gdzie ty jesteś. O nie!
Misiu!
Ja położyłem się chyba gdzieś. O nie!
<gasps> I
Co to są za imposterzy?
patrz na moją twarz.
<laughs> Widziałem tam z tyłu cię. Co to jest? Skip? O co chodzi?
Okej. I would like to extend a heartfelt... O, tutaj możesz jeszcze zrobić po, po polsku. O!
Gdzie?
O nie, wszyscy skipnęli. O, ja byłam tam.
Wszyscy skipnęli?
Okej, więc tutaj jest e, ta gra, która się nazywa Czerwone światło i zielone światło. Na zielone idziesz, a na czerwone stoisz.
Okej.
Ale uważaj, bo niektórzy swój mikrofon włączają i mówią tam green light i wszyscy biegną.
A nie, ja mam włączone, spokojnie, ja mam włączone. Dobra, Zuzię widzę.
Więc
Teraz już nie widzę, nie wiem, gdzie ona poszła. O, jest.
biegnij shiftem!
Okej. No! Biegniemy!
Oni też popychają, uważaj, bo tam za tobą ktoś popycha.
No widzę właśnie, nie lubię tego. Uwaga! O! To ja byłem! Nie. Ej! Gdzie jesteś? Czemu oni strzelają?
Patrz, nie mogą zabić jednego.
Ej, widzę cię, Zuzia. Szybko, chodź do mnie.
Nie mogę, tutaj czas jest.
O!
O, to chciał mnie popchnąć!
<laughs> No nie wyszło jej coś. Mamy to! I udało się nam, widzowie. Pierwsza konkurencja zaliczona. Widzowie, jakbyście nie widzieli tak jak ja, na czym to polega, bo jeszcze nie oglądaliście tego prawdziwego filmu na Netflixie, no to powiem wam tak. Naszym tutaj, że tak powiem, guidem Zuzia będzie, ona się zna. Musimy się tutaj uważnie słuchać Zuzi, co ona mówi, bo ja nic tutaj nie rozumiem.
Ja oglądałam. O nie!
O nie, co?
Tak, więc ogólnie będziemy, będzie wszystko w porządku. Damy radę.
Nic w porządku, dobra.
Jedna z najtrudniejszych gra, której nigdy nie mogę przejść, aczkolwiek misiu, misiu, tutaj jestem.
<laughs> O kurde. Majszu jest, widzę cię.
Chodź, musimy iść na swoje łóżeczko, bo zaraz będą nas zabijać.
Gdzie? Ja nie chcę być zabity.
To jest moje łóżeczko. Nie, to jest moje łóżeczko według mnie.
To ja mogę tu być.
To jest moje!
No to ja tu. Tylko proszę, żeby mnie nikt nie zabił, bo ja nie chcę tu być zabity.
Okay. Zobacz, tam do góry w tej kuli są pieniądze. I e, no, musi być dużo.
Ale mało tych pieniędzy tam jest. <laughs> Przecież mało było widocznie.
Okej, teraz musisz wybrać jedno i będziemy wycinać te e, kształty w ciasteczku, okej?
O kurde, ale jak mam wybierać? Aha, wybieramy, no to czwóreczkę biorę, bo cztery ulubiona liczba.
Okay? <gasps> Ja mam kółko.
Trójkąt mam.
No to musisz tak delikatnie, bo jak to się złamie, to przegrasz.
<laughs> Ale co? O co chodzi?
Musisz powoli wykrawać jakby kółeczko.
No nie, co? Jak to się robi? <laughs> Jak to się robi?
Jakie kółeczko? Nie, ja mam trójkąt.
A, no to ja mam kółeczko.
Czyli co, ja jadę po prostu po tych liniach, tak?
Tak, igiełką.
A to znaczy delikatnie?
No tak, żeby tego nie zepsuć w środku, bo jak zacznie się łamać w środku, to znaczy, że przegrywasz.
O nie, zaczyna się łamać.
No nie łam.
Zaczyna się łamać.
No to musisz delikatnie iść.
<laughs> Ale jak delikatnie, ja tylko ja wciskam tylko przycisk.
No końcówką... O, moje też się łamie. Końcówką igiełki musisz.
A tu trzeba szybko to robić, czy wolno?
Zrobiłam. Masz jeszcze minutę.
Okej.
Gierami ci stała.
Zuzia, nie, prze... nie przeszkadzaj mi tu, bo jestem tak blisko śmierci.
Na, następna gra będzie moja najgorsza, nie umiem jej w ogóle przejść, jest tak ciężka.
Ukończyłem, dobra, mam.
No.
Popękane mam dość mocno, ale żyję, żyję.
Możesz to zjeść teraz, jak tutaj wrócisz.
A faktycznie, honeycomb.
O, widzę cię. Chodź na swoje łóżko.
Widzę się też. Nie pamiętam, gdzie moje było, moje było tu gdzieś, dobra. I co? O! Fajnie! Udało nam się, widzowie. Ja mam trójkącik popękany, niczym usta moje czasami. Mhm.
Ej, ten gościu, co jest obok nas, jest chyba dobry, bo on ma czerwoną rączkę i niebieską rączkę.
O nie, co to, to oznacza?
Nie wiem, od czego to zależy, ale musimy uciekać.
Też nie, dostałem jakiś achievement.
Jaki? Że...
Straszna w ogóle. No, że Honeycomb ukończyłem gierkę. Co to był za dźwięk? Więcej kasy? Nie.
O, kasa jedzie, patrz!
O, jedzie kasa, faktycznie. I my o to gramy, okej.
Oni tutaj są między nami, bo zaraz będziemy się zabijać pewnie.
Nie, ja nie chcę się zabijać.
To jest najgorsza gra, musisz biec do pokojów, które są otwarte, okej?
Otwarte, które są, dobra.
Tak, i będą ci mówić, ile osób może być w tym pokoju.
No ale jak będzie za dużo, to co?
No to wtedy musisz uciekać do innego.
No przecież to nie ode mnie zależy. Gdzie jesteś, Zuzia? Szybko, ja tu już jestem po lewej stronie.
Jestem tam z tyłu, po drugiej stronie jestem twojej. Ale może nie idźmy do siebie, bo może nie będziemy mieli pokoju w tym samym miejscu.
A, tu? No ale ty... Dobra, muszą być otwarte, tak? Okej, to ja będę blisko ciebie bardziej.
Ale nie wiemy, ile osób ma być w pokoju.
No właśnie. Dobra.
Chodź, misiu, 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 do nas!
Ja jestem. Zamknęły się drzwi u mnie. Jestem Zuzią!
Jesteśmy!
Tak!
Są trzy osoby! <laughs>
Udało się, Jezus! Akurat nam się tym razem udało, widzowie, upiekło nam się.
Ja patrz, ile osób zginęło, jak mało jest.
O, kurde, Zuzia, co my teraz zrobimy?
Trzymaj się daleko od wszystkich.
Czemu mnie nie zabili? Dobra. A no, masz rację.
Musimy szukać tych pokojów. Za dwie sekundy!
Okej, teraz.
Jezu.
Jest!
W jednym pojedynczo!
Jest! Udało mi się!
Udało się!
Ej, ale co pod koniec będziemy się walczyć przeciwko sobie przecież w pewnym momencie.
Ale nam dobrze poszło. Jak patrzysz przez okna, to będą zabijać.
<laughs> Ignoruję kazualnie mnie. Okej. Aha, czyli nie mam patrzeć przez okno, dobra.
No nie no, możesz patrzeć, bo zabijają tam.
Aha.
Biega jakaś tam dziewczynka, ją zabijają.
<laughs> O, Zuzia.
Ło, widziałaś?
Widziałam, no.
<laughs> Ja sobie tutaj stoję, nie wiem, jakoś to jest tak...
Mam. Ja też daleko gdzieś. O, żeby, żeby tylko mieć szczęście teraz.
Misiu!
Jest, udało się, Zuzia!
Misiu!
O nie!
Udało ci się? Jesteś w pokoju?
Tak, ale z kimś innym jestem. <laughs> To nie Zuzia.
Misiu, u mnie nikogo nie ma!
Zuzia!
O, ktoś wszedł do mnie na samym końcu.
O, to ma szczęście.
Yeah!
U mnie taka sytuacja, kurde, że ja z kim jakimś gościem jestem tutaj, byle jak...
Ja też jestem z jakimś bing-bongiem.
Jakimś Deck Vortex. <laughs> Wygraliśmy!
Ja, ale to było okropne.
No, to było straszne, kurde, dobrze, że mam szczęście akurat.
Chyba osiem osób zostało. Ej, zobacz.
<laughs> My się zbliżamy już do końca gry. Patrzę na tą kasę, idzie nowa.
No, ej, dobra, chowamy się.
No gdzie się chowamy? Co ty chcesz mi tutaj?
No bo oni zaraz mogą nas zabijać w nocy.
Ej, czemu?
No, ci ludzie inni, musimy ich bić.
Aha.
No, ej, chyba ja idę na drugą stronę tego pokoju, to jest jakoś niefajnie.
Ej, czemu? Zuzia, no to co będę?
Idę sobie tutaj. Chodź tu ze mną.
Nie mam czasu. Czekaj, gdzie jesteśmy?
O, intermission. O nie!
Co to jest?
Tutaj może się połamać szkło pod nami.
O, <laughs> co to? Jak to mamy zrobić? No i co? Jak...
Ja nie chcę pierwsze.
Ale jak my mamy w to grać w ogóle? <laughs> O.
O,
O. No to, to jest co?
o Boże.
O Jezu, tu trzeba mieć szczęście. Trzeba pięćdziesiąt pięć procent szans masz.
I co teraz?
<laughs> Nie wiem. O. Zuzia!
Nie!
Nie słuchaj się nigdy tych czerwonogościch.
Będę na cię, na cię obserwować, więc będę ci mówić, o co chodzi.
O, cholera. Teraz pierwszy pójdzie. <laughs> Chyba nikt.
Ja! On spadł po prostu.
<laughs>
<gasps> Nie!
<laughs> Nie, ona nie miała, bo głupia była.
No i ona wygrała.
No i przegrała.
Spadła.
Dobra, widzowie, witam was ponownie. Yy, tak, yy, spadliśmy nieco, się potukliśmy, ale wracamy, widzowie.
Wróciliśmy.
Jedynie Zuzi rzęsy.
Tak, wyglądamy jak bracia syjamscy.
Jedynie Zuzi rzęsy nie powróciły na miejsce swoje, <laughs> ale... Bo tacy jamscy jesteśmy, widzowie, nam się, mam nadzieję, że uda teraz. No, będzie ciężko, niestety, ta gra jest ciężka.
Tak. O Boże. Dobra.
Już czas, już czas.
Ej, mało ludzi jest, dwadzieścia dwa.
To myślę, że będzie łatwo, zobaczymy. Widzowie, no musimy trzymać się, tak powiem, razem. Tak jak możemy i tyle. Dobra, zaklepuję łóżko sobie te, to co Zuzia mówiła, że ona się zmienia gdzieś tu. Które żeś zaklepała?
To.
No słuchaj, no przecież tu miałaś być. Ja będę gdzieś blisko ciebie, bo czego. Może tu to.
Bo tutaj w razie czego jak się coś stanie, to mogę sobie wtedy uciec na bok i zrobić tak.
To chyba ci za dużo nie da, niestety, ktoś dobry jest w tą grę.
Zobacz.
A, faktycznie coś tutaj takiego można zrobić.
Bo jakbyśmy nie byli grubi, to łatwiej.
O, tutaj mogę wejść, zobacz.
O, no ale no, widać się trochę.
No bo jestem gruba.
Trochę też. O, tu też jest nieźle.
O, tutaj, zobacz.
O, Zuzia, masz rację. Ja akurat nie mogę tu. Nie pozwala mi. O, pierwsza kondycja, pierwsza rzecz, co my tu mamy?
Okej.
Aha, na razie oni wchodzą, dobra.
I, U, I, U, I, U, I, U.
I, U, I, U, I, U, Zuzia.
O, japy nasze.
Japy nasze, no. I, U, I, U, I, U.
I, U, I, U, I, U, I, U, I, U.
Zuzia, no widzowie to słyszą. O, wyszedłem jako pierwszy z mojego.
Ja też. Okej. O Boże.
A, znowu to, dobra. No to jest łatwe przecież.
Ja mogę puszować tym razem.
Aha, ja to nie lubię, bo wiesz co, bo po prostu nie chciałem, że tak powiem, żeby oni potem mnie nie, nie lubili, nie chciałem. I co, biegniesz od razu? Biegniesz, dobra.
No. Nie trzeba, przepraszam, przepraszam.
No Zuzia, no co ty zrobiłaś?
Chciałam tą czerwoną.
Ja żyję nadal, spokojnie. Zuzia, myślałem, że umrę. Idę do Zuzi. Puszczaj mnie!
Ja tą, tą Chinę.
Chiny chcesz? Aha, dobra. O, dobrze. O!
Ja!
O, Zuzia, kurde.
Przegram, bo go pchnęłam.
<laughs> Dobrze, że to zrobiła. Udało się nam.
O Boże.
Można odetchnąć z ulgą. Uff.
Ja jeszcze popycham. Ja popycham innych, zobacz.
Jeszcze opychasz? O, dobrze robisz, dobrze robisz, no. Co my teraz mamy?
No jest nice.
Ile tu kasy będzie? Pewnie mało najpierw. No bardzo mało widzę.
Misiu, idź na swoje łóżko.
No jestem właśnie.
To nie jest twoje.
Aha. No, obojętnie gdzie jestem.
Weź to przede mną, razem chodźmy.
A dobra, masz rację. Może być.
To jest śmieszne, że wszyscy sobie stoją tam.
Masz rację, to jest śmieszne. A tu są... O nie, znowu...
O nie, to jest teraz to.
Ja to nie lubię. <laughs> Ja to nie lubię.
Ciasteczka. Ja miałam tą umbrellę na początku.
To ja teraz trójeczkę biorę.
Kółko mam.
O nie, umbrellę mam.
To jest najtrudniejsze.
<laughs> Zuzia, nie mów mi takie rzeczy nawet.
Ja sobie tak szybko jadę. O kurde. Chyba już nie będę szybko.
Ja szybko jechałem i widzisz, co się stało.
No nic się nie stało.
Na razie nic, ale zaraz coś.
Jezu, ale to jest straszne.
Masz racyjkę.
Prawie.
Prawie również.
Mam!
Ja połowę już mam. Ktoś zjeżdża już.
Ja.
Zuzia! O, i Zuzia umarła.
Jak ci idzie? Będę cię spektatować.
Mam prawy koniec.
O, patrzę na ciebie. To było łatwiejsze czy tamto?
No tamto, szybsze było. Aż żreć od razu.
Ale i tak to szybciej zrobiłeś. Zobacz, teraz czterdzieści sekund zostało.
Szybciej zrobiłem? To dziwne, żebym to szybciej zrobił, ale dobra, no bo teraz wiesz, że wiedziałem jak to działa trochę bardziej. Jesteście widzowie na swoich łóżkach z powrotem, no teraz będzie według Zuzi najtrudniejsza. I oby tu chodzi o to po prostu, no tu trzeba po prostu szczęście mieć, bo ja się zawsze ustawiam byle gdzie, jak widzę otwarte drzwi, to lecę, ale nie widzowie, no.
Tak, i nienawidzę tej gry.
Tu trzeba szczęście mieć, no więc życzę nam widzowie szczęścia, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapeczkę i może wtedy będziemy mieć dużo szczęścia. No może mnie nie posłuchać, a może ludzi posłuchać, jak ona to wam powie, co widzowie?
Błagamy, błagamy!
No. Błagamy widzowie.
O, pieniążki lecą.
O, pieniążki!
Dziękujemy bardzo.
No to bardzo mało jest nadal w środku, no.
Nie, dziewięćset tysięcy.
Aha, a tak wygląda, jakby było bardzo mało. Nawet nie jest połowa tej kuli zapełniona jeszcze, ale... No, widzowie, koniec już niestety przerwy, wracamy do akcji. Będzie teraz ciężko, mam nadzieję, że damy radę. No dobra.
Nienawidzę tej gry.
Oto nasza konkurencja.
Dobra, biegnę na drugą stronę.
Ale kurde, to z tą szybą, to ja nie wiem, jak my to zrobimy. Ja <laughs> też gdzieś, ja tu gdzieś, ja może tu gdzieś spróbuję.
Du, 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 du,
Zuzia!
Misiu.
Cześć. Dobra. Ile mamy czasu jeszcze? Zuzia, no weź się tu zajmij, kurde, przetrwaniem.
Boję się. pięć sekund.
Ja też. Idę gdzieś tu. Już czas. Jest, udało się.
Mam! Przede mną!
O, ktoś tu się... Komuś, komuś się zamknęły drzwi przed paszczą.
No, też!
<laughs>
Ja jestem w pokoju numer dwa.
Ja nie wiem, w jakim ja jestem. A ja, ja jestem... Nie widzę, kurde, bo chyba czternaście, nie, dwanaście ja jestem. Ktoś już umarł.
No, zabijam tam. Ja idę gdzieś, gdzie nie ma nikogo.
Ja też. Zuzia.
jedenaście sekund.
Okej, okej. No nie, oni się tak nie przybliżają do mnie. Dobra, czas. Mam! Udało mi się!
Nie, zamknęli mi przed mordą!
Zuzia! Nie, Zuzia!
Nie, przegrałam!
Wejdź! Zuzia!
Przegrałam!
Nie!
<laughs> Wiedziałam, że przegram.
Zuzia!
A, moje życie przebiegło mi przed oczami.
Moje życie! Bądź przed.
No musisz wygrać.
No dobra, widzę, pewnie...
Jezu, ostatnia gra, ty grasz.
Ja podejrzewam, że teraz też przegram.
Ja oglądam ciebie. czterdzieści sekund. I sami chłopacy zostali.
Podejrzewam... Podejrzewam, że przegram. Nie no, to nie wiadomo, co to jest tutaj.
Idź tam. I może nie podchodź tak blisko do drzwi, bo nie będziesz miał gdzie polecieć. Idź tak właśnie tutaj, no.
Masz rację, gdzieś tu pójdę. Te, teraz widzę, patrzcie. O nie!
Nie ma!
O nie!
Jezu! Na drugą stronę biegnij, na drugą!
Nie!
Nie ma! Ej, to koniec!
<laughs> To koniec! Ja tu umarła, umrę.
Nie!
Niestety.
O, o.
Koniec.
Co?
To koniec.
Łe, ale smutno. I co teraz muszę znowu zagrać?
<laughs> Musimy znowu tak, no do trzech razy sztuka, no. No bo widzicie widzowie, no.
A ja z dziewczynką tam sobie stałam i mówiłyśmy do siebie, że o...
O jest.
Y, y,